Hej, Piran. Od zawartości dzisiejszej paczki zależy to, czy wygrałem wojnę z pewnym internetowym sklepem, czy nie. No, może nie była to wojna, ale potyczka. Jeśli kojarzycie mój poprzedni unboxing, w którym wyciągnąłem z paczki nie ten nóż, który chciałem, to w końcu odesłałem ten nóż po chyba 3 mailach. Zadzwonili do mnie, oczywiście dalej nie odpowiadając na maile. Kazali mi odesłać ten nóż, odesłałem i teraz przyszedł mi następny. Podobno ostatnim razem jakaś dziewczyna, która pakowała paczki, się pomyliła. Zobaczymy, czy pomyliła się też dzisiaj. Dobra. Mam obawy, szczerze mówiąc, bo cytując jeden ze skeczy Bałtroczyka, stary, to może być wszystko. Okej. Pudełko wydaje mi się jest inne niż ostatnio, więc to jest dobry znak. I otwiera się w tę stronę. I... Uff, przysłali mi dobry. Okej. Tak jak już wspominałem, jest to jakiś nóż Elf Monkey. Mam podejrzenia oczywiście, że kiepsko leży w dłoni. A dobra, wybaczę mu. Jakoś tak mnie urzekł. Nawet nie wiem czemu. Jest ciężki przede wszystkim. To jest fajne w nożach, jak są ciężkie. Aczkolwiek nie sądzę, żeby rękojeść, znaczy okładki były ze stali, bo byłby jeszcze cięższy. W każdym razie oczywiście półautomat, tego też nie było w aukcji. Jak już wspominałem, nie wiem, kto to produkuje, mam podejrzenia, że produkuje to Sanremo. Nie wiem, z jakiej stali, szczerze mówiąc, mam podejrzenia na 3Cr13MoV, która, jak już mówiłem, nie jest do końca stalą do noży. W każdym razie, czy mam tu coś do przecięcia? Przepis na pizzę, który i tak nie był dobry. Okej. No jak widzicie, nóż jest z pudełka całkiem ostry. Gdzieś go przetestuję. Mam kilka palet <laughs> z folią do rozcięcia. W każdym razie nie wiem do końca, czy podoba mi się to, że nóż jest półautomatyczny. Ogólnie osobiście unikam noży, które mogą być automatyczne w jakimkolwiek stopniu, gdyż Jakoś tak mam w tyle głowy taką opowieść o gościu, który miał jakiegoś automata. Generalnie jechał sobie bodajże autobusem albo pociągiem, coś takiego. W każdym razie jak się zerwał, żeby wstać, bo to był jego przystanek, to nóż mu się otworzył w kieszeni i dźgnął go w jakąś tętnicę w nodze. Nie wiem, na ile to jest prawdopodobne. W każdym razie gość podobno się wykrwawił od tego, więc zwróćcie uwagę, że jak już kupujecie nóż automatyczny, to lepiej, żeby był jakimś droższym. W każdym razie dobra, idę teraz napisać maila do tych ludzi. Nie, nie będę pisać maila. Napiszę im tylko komentarz. Jeszcze nie wiem, czy dobry, czy zły. I póki co sobie chyba odpocznę od Allegro. Dobra, zdradzę wam jeszcze mały sekret. Otóż YouTube dzisiaj, a raczej Google przysłało mi list, w którym był PIN do AdSense. Jeśli nie kojarzycie, to AdSense to jest ta firma odpowiadająca za te wszystkie reklamy, które wyskakują wam na YouTubie. W każdym razie jako partner, a przynajmniej osoba, która monetyzuje swoje filmy, jak to ładnie nazywają, a mogę sobie kiedyś tam wypłacić pieniądze, które zarobię, i przysłali mi PIN, który potwierdza mi, że no cóż, że ogólnie to jest moje konto, tak? I w tym momencie... Nie, fajny ten nóż. W tym momencie... Sorry w ogóle, że tak gadam, ale jestem strasznie przyśnięty jeszcze. Niedawno się obudziłem. Whatever. W każdym razie ten PIN uprawnia mnie do tego, żeby sobie wypłacić pieniążki kiedyś tam i na początku właśnie tego posiadania tego konta, tak jakby po zarobieniu ileś tam wysyłałem taki mały przelew i mam nadzieję, że za ten przelew już będę mógł kupić jakiś nóż, a strasznie się napaliłem, żeby pokazać wam, jak to ktoś stwierdził, żebym porównał Hultaforsa z Morą i jak najbardziej chciałbym to zrobić. Dobra. Idę robić swoje rzeczy i idę się dobudzić, a wy, mam nadzieję, miejcie miły dzień. I do następnego razu. Heja!